Kabaret Młodych Panów z najnowszym programem wystąpił w Chorzowskim Centrum Kultury.
Jo je, tyś je, oni jedzą, wy. Chłopie, tyle lat chodzisz do tej szkoły.
Rybnicka formacja zaprezentowała Ślązisz is Easy, czyli program stworzony w większości w gwarze śląskiej.
Godej se, co tam chcesz, nie będę cię słuchał.
Pieruna, dość, przestańcie bawić się. Pieruna, przestańcie bawić się.
Postanowiliśmy się pobawić śląskim językiem w
Jakie zaskoczenie.
postaci szkoły językowej, że uczymy, analizujemy poszczególne wyrazy, co one znaczą i tak
Tak. Znaczy jak zawsze po prostu bawimy się gwarą, kulturą i teraz to właśnie, tak jak Łukasz powiedział, oprawiliśmy w Akademię Językową.
drugie dno różnych śląskich wyrazów odnajdujemy.
Tak. Są nowe premierowe skecze, też w gwarze, których no, jeszcze niektóre nie były widziane nie było w telewizji. Samo prowadzenie też jest takie dosyć w formie takiej sketchowej scenki pomiędzy. Ale nie całe jest oczywiście po śląsku, jak to w naszym przypadku przeplatamy to z gwarowe, z ojczystym językiem polskim.
Kabaret Młodych Panów przed chorzowską publicznością zaprezentował się nie pierwszy raz. Zainteresowanie widzów było tak duże, że jednego wieczoru odbyły się dwa występy.
Po raz kolejny udaje nam się tu przyjechać i publiczność jak zawsze staje na wysokości zadania i jest w komplecie, więc
No dzisiaj podwójnie w komplecie.
tak, właśnie podwójnie w komplecie i to jest dla nas no, takie
To jest dla nas dwa razy więcej roboty po prostu.
po prostu aż mum gąsiona. <laughs> Nie, no jest to duże wyróżnienie, dziękujemy za to.
Słuchajcie, nie wiecie, co powiedzieć, zawsze się możecie zastosować takie słowa jokery, takie jak onaczyć, albo tygować, albo wichajster, nie?
Takie idiomy.
Ja, takie idioty jak ty.
Jeżeli jest właśnie ta reakcja ze strony widowni, to my też się odreagowujemy i to jest takie, tak.
To jest zamknięte koło, bo im więcej my dajemy, tym bardziej ludzie reagują, im bardziej ludzie reagują, tym więcej my dajemy jeszcze.
No i potem sami siebie nie poznajemy, mówimy, kurde, ale cię poniosło.
I to takie nieskończone po prostu nakręcanie się.
Tym bardziej, że to będzie można zauważyć, że to w tym programie jest dużo takiej naszej improwizacji. No, sami jesteśmy dla siebie nieobliczalni w tym programie. To nie jest tak, że jak ktoś coś śmiesznego wymyśli, to biegnie i opowiada kolegom, im to opowie na scenie. A wiadomo, jak żart się usłyszy pierwszy raz, no to zazwyczaj pękamy ze śmiechu razem z widownią, a bo te wcześniej już ograne, no to powiedzmy, że już nas tak nie...
Taka walka z nudą i z rutyną, to się nie pokazuje.
Mama, nie jedź, beda jeździł sobie szolą tam, a nazad góra dół, góra dół, góra dół.
Pozdrawiamy serdecznie w imieniu całego kabaretu Młodych Panów. Wszystkiego dobrego w nowym roku.
Jest pan bezczelny.
Panie, to są dzieci. A jeśli dzieci nie sikają?
Nie, moje dzieci nie sikają. Mam to szczęście, że nie posiadam dzieci. Ha!
Złośliwość rzeczy martwi. Kondolencje.